Dzień dobry miał. Słuchajcie, stwierdziłem, że zrobię prezent dla tego pięknego kociaka. Tutaj mamy malucha, którego posadziłem pierwszy raz w życiu na trawie. Ariska. Moket oczywiście ze mną wyszedł, więc tutaj na razie ma towarzystwo. Arisek jeszcze nigdy w życiu nie był na trawie. Zobaczcie, jaka jest jego reakcja. Jest mocno zdziwiony. Od razu zaznaczam, że teren tutaj mam zamknięty, jest bezpieczny, więc w związku z tym nie biegają żadne psy. Koty biegają do magazynku. Ale tutaj jest bezpiecznie. No i przede wszystkim kota nie wypuszczę, tylko będę z nim teraz siedział tutaj i patrzył na niego. I bacznie obserwował, jak będzie reagował, bo to jest dla mnie zawsze ciekawostka. Od razu powiem wszystkim tym, którzy mają koty, że kotów nie powinniśmy wypuszczać w miejscach niebezpiecznych. Ogólnie kot na wolności to kot morderca. Kot, który dziesiątkuje małe stworzenia, takie jak na przykład wróbelki, jaszczurki. Więc czym mniej kotów na wolności, tym więcej ptaków. To od razu muszę powiedzieć. Dlatego też tak bardzo walczę o kastrację zwierząt. Ja na razie Ariska sobie przełożę tutaj do oczka, bo tu jest fajna miejscówka. Mhm. I będę dalej ten temat kontynuować. Więc y, dlatego tak dla mnie ważna jest kastracja wo- kotów wolno bytujących. Nie tylko z racji tego, aby same koty nie cierpiały, ale także inne zwierzęta. To jest też rzecz, o której wiele osób nie pamięta. Koty, mówię o kotach domowych, takich kotach biegających przy zagrodach, są odpowiedzialne za setki, tysięcy, tysiące, tysiące istnień małych zwierzątek, które idą do nieba. Nie dlatego, że kot jest głodny, tylko dlatego, że koty mają ogólnie instynkt. No dobrze, zmieniając temat, popatrzmy sobie tutaj na Ariska, co Arisek robi. Pierwsze jego momenty tutaj na, na trawie. Zobaczcie, bardzo żywo zainteresowany jest e, trawą. Zaczął ją podgryzać. Jeśli będziecie kiedykolwiek ze swoim dewonkiem wychodzić, a teraz, o ciekawe, teraz uwaga, nadstawił nosek i wącha, wącha otaczającą przyrodę. Naprawdę ładnie tutaj pachnie. Czuć trawę. Ja jestem z daleka od komunikacji miejskiej, mimo że w pobliżu gdzieś tam w oddali słyszę e, obwodnicę, to jednak tutaj ta część jest bardzo spokojna. Dźwięk z obwodnicy idzie daleko, się niesie. Natomiast tutaj samochody nie jeżdżą. Jest naprawdę spokój i cisza.
Wracając do tematu dewonów na świeżym powietrzu, jeśli już bierzecie dewonka swojego na spacer, to pamiętajcie, żeby nie biegały inne zwierzęta, koty, obce, e, psy, żeby nie było komunikacji e, samochodowej w pobliżu, także żeby nie było dużo krzaków, żeby się nie schował. No, jakieś małe krzaki mogą być. I żeby były fajne roślinki, takie jak trawa czysto, żeby miejsce nie było niebezpieczne, to znaczy miejsce, gdzie są kleszcze. No skąd wiemy, że są kleszcze? No nie wiemy tego tak naprawdę, ale możemy się domyśleć, jeśli będą paprocie, takie półmetrowe, jakieś dziwne rośliny, których nie kojarzymy, ala chwasty, to jest wielce prawdopodobne, że tam mogą być kleszcze. No i kota nie spuszczamy, patrzymy na niego cały czas. Kot nie będzie wam uciekać, biegać gdzieś daleko. Ja pamiętam jeszcze, jak mieszkałem w Łodzi, to tam z Nataszką wychodziłem codziennie przed blok. Ona rozpędzała się pomiędzy jednym drzewem a drugim drzewem. No i tak spędzaliśmy sobie godzinkę, pół godzinki. A mieszkając tutaj w Gdańsku jeszcze w bloku z Gotą, też codziennie wieczorem wychodziliśmy na spacer wokół bloku. Fajny to był blok, bo tak jak mówiłem, mimo że samochody dojeżdżały do bloku, to jednak tylko mieszkańcy, więc nie było tak naprawdę żadnego ruchu. A i też był tylko, z tego co kojarzę, jeden albo dwa psy, które rzadko wychodziły. Znaczy wychodziły normalnie na spacer, ale trzeba byłoby mieć szczęście, żeby na nie trafić. Więc był spokój, cisza i kot mógł sobie spokojnie ze mną spacerować. Dosłownie jak pies potrafiliśmy obejść raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć bloków i nie było najmniejszego problemu. Ogólnie koty, nie wiem czy wiecie, ale potrafią chodzić tak jak psy na spacerze. Wtedy one idą albo w pobliżu jednego, dwóch, trzech metrów, albo gdzieś tam przesuwają się przy boku drogi. W momentach, kiedy, nie wiem, na przykład by ktoś przechodził, albo jakiś byłby odgłos, to na chwilę przykuc, na chwilę stają w miejscu, nasłuchują. No i w zależności od tego, co się dzieje, albo kontynuują drogę, albo, albo po prostu starają się delikatnie gdzieś tam zakamuflować, schować. Używają kamuflażu polegającego na tym, że się nie ruszają. O, tak chciałem to powiedzieć. No patrzymy, co Arisek robi. Przepiękne otoczenie. Tutaj to, nie wiem, czy wam się podoba te oczko. Podobne do kolorystyki, kolorystyka wody do Zatoki Gdańskiej. Tutaj mamy bociana Karola. No i takie kwiatki z tamtego roku niby miały być jednoroczne. W ramach programu gdyńskiego Zasiania różnych roślinek, które miały sprawić, że wszystkie zapylacze będą korzystać z tego. Zostały mi one, wyrosły w tym roku i mam nadzieję, że te zapylacze, czyli owady, które zapylają, będą się z tego cieszyć i będą korzystać. Ja na razie postaram się tutaj Ariska wziąć, żeby mi się nie schował pod trampolinę, żebyśmy mogli sobie na niego patrzeć. Od razu też chciałem powiedzieć jedną rzecz bardzo uważną. Z racji temperatur, które się będą niedługo pojawiać. Już teraz czuję, że jest bardzo gorąco. Ja jestem na bosaka i w krótkich spodenkach. Biorę w tym momencie, staram się jak najwięcej witaminy D złapać na swoje ciało nieopalone. Do tej pory człowiek się suplementował witaminą D, a w końcu będzie mógł naturalnie ją wytwarzać. Więc wracając do tematu słońca, to chciałem powiedzieć, że zwróćcie uwagę na to, żeby nigdy, ale to nigdy kociak nie był przegrzany, tak? Taki mały. Jeśli biega z wami, to parę minut na słoneczku, parę minut w cieniu. Taki mały kot potrafi się szybko nagrzać. No i już dalej to już jest kwestia tylko i wyłącznie tego, że może być wielkie nieszczęście. Ogólnie jak będziecie mieli ogródki swoje własne, takie bezpieczne, to też pamiętajcie o tym, także na balkonie, żeby... E, ja muszę pilnować go tutaj. Też pamiętajcie o tym, żeby kot miał miejsce, gdzie może się schować w cieniu. Tu jest trampolina, a zawsze przeważnie jest tak, że jak wypuszczam, to kituchy nam gdzieś tu się chowają w tym cieniu. Teraz wiem, co chcesz zrobić, kolego. Okej, dobrze, możemy tutaj łazić sobie. Ale tu mamy taki żywopłot. Ja wiem, że chcesz tam pewnie schować się, a mi to się bardzo nie podoba, bo mi się tam nie chce chodzić. Ponadto może się czaić jakiś na przykład stwór wielki w postaci kleszcza. Tak, tak, właśnie. Żywopłoty niskopienne, czyli takie, które od razu już praktycznie są przy, z tymi igiełkami przy ziemi, to też ryzyko tego, że może pojawić się kleszcz. Jak jakiś inny zwierzak tego kleszcza tam przyprowadził. Teraz nie było widać, ale Arisek pięknie skoczył sobie. Widać, że się bawi. O, obwąchuje kwiatka. No właśnie. Arisku, zapraszam. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie. Ciekawe, czy będzie reagował, jak będę go wołać. Arisek? Widać, że jest naprawdę podniecony pozytywnie. Yy, nie boi się. O. I właśnie tam gdzieś mi się zaraz zacznie chować, więc muszę reagować. Chodź, kolego.
Tak wygląda spacer z małym kotem, z dużym podobnie. Czyli to nie jest tak, że my go trzymamy na szelkach i ciągniemy. To on ma sobie wybrać miejsce, gdzie ma sobie chodzić, a czasem go po prostu z powrotem przeniesiemy. Słuchaj kolego, tu, jest, tu są bardzo fajne roślinki. <laughs> Ale chce się ganiać ze mną. No dobrze. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Do tematu y, tego filmu, który umieściłem z przychodni, gdzie zostawiłem kocura do kastracji, to jeszcze wrócę. Y, nagrałem coś tam telefonem, więc muszę to zmontować, bo tak szybko szarpałem, więc zmontuję to i wrzucę jeszcze dzisiaj. A jutro o dziesiątej będziemy kotka odbierać. Gdyby ktoś z Gdańska był chętny, z Trójmiasta, na takiego fajnego kitucha do adopcji, to też zapraszam. O tym zresztą więcej powiem. Chodź kolego tutaj. Ok. Ale to już później. Na razie popatrzmy sobie jeszcze przez chwilę na Ariska.